Witam was serdecznie w następnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. Dzisiejszym naszym zadaniem jeszcze raz zrobić ponowne 3 winy, jak było to w poprzednim odcinku. I dzisiaj zrobimy sobie opening skrzynek, które oczywiście przed odcinkiem sobie jeszcze naszykowałem. Możecie teraz sobie zobaczyć. Dzisiaj wbijamy też 20 rangę Colta na różnych meczach. A dzisiaj sobie zagramy w zadymę, w pary i solo. Zaczynamy więc. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że na końcu będzie też informacja ważna, jako i też mam nadzieję, że będzie dla was ciekawa. No to zaczynajmy dzisiejszą rozgrywkę. Jak tak patrzę, to już się zaczyna nieprzyjemnie. A ja znowu nie mam neta. Znowu. No, musimy to przeżyć teraz. Czekajcie no. YouTuber, który nagrywa dla widzów takie słabe gry, jeszcze jest brak z internetu. Dobra, no dobra. No, braku internetu. Dobra. Gdzie jeszcze? Dobra. Mam piłę? Mam piłę? Nie mam piły. No, no nie. Dobra, mam nadzieję, że w kolejnym meczu nie będzie takiego już słabego internetu. Strzelam. Oż ty szku... O, nie, nie, tamtego to ja idę tamtego czarnego dobić, ja idę dobić tego czarnego. Gdzie jest ten czarny? Kurna. No do kogo ja podaję, no?
Genialnie więc, genialnie. Odliczenie się zaczyna. Niedobrze. Flaga, jeszcze kogoś zabiję przynajmniej. No i przegrana, no co ja poradzę, to jest Brawl Stars, tutaj się nie da normalnie grać, tutaj ma się ciągle nerwy. A ja zaliczyłem minus 5. Straciłem 5 pucharków. Fajnie, co? Że wyglądacie człowieka, który ma nerwy. Ludzie, no, to jest chore, no. Chciałem wam powiedzieć, że normalnie tutaj w tej grze to ja ciągle przegrywam. No dobra, biłem 1000 pucharków. Zdobyłem dużo skrzynek na odcinek. Ale przegrać to już jest szczyt chamstwa. Żeby na odcinku przegrywać, a poza nim wygrywać. Dobra, zagrajmy sobie w pary. W pary akurat jestem, tak powiem, dobry, przez to, że dzięki trybowi pary wbiłem sobie te 1000, bo tam łatwo mi się tam wygrywa. Ale powiedzmy sobie szczerze. Da się wygrać przy dobrym Wi-Fi i przy dobrym partnerze. Tutaj w parach. Dobra. O, się zaczyna. Dobra. No ja nie wiem, czy powinienem się kampić, czy nie. Ja chyba się kampię. Albo nie, ja idę na kozaka, ja idę na kozaka. Czekaj, ja trochę tam podejdę, ja tam podejdę. Wcale to nie jest spadek z formy. O kurde. To jest niemiła sytuacja, bardzo niemiła. Bardzo niemiła. Dobra. To jeszcze nie ma showdownu. Dobra, biorę ultra.
Kurde, to nie to. No nie, przegrana. Plus 2. No, normalnie rewelacja. Normalnie przegrać, przegrać i jeszcze raz przegrać. No to dobra, no to teraz zacznijmy ten opening. Ale jeszcze zanim zaczniemy, to chciałbym, żebyście weszli do fajnego klubu Bestie, gdzie są fajni ludzie, macie z kim zagrać, nigdy nie ma tutaj nudy, no ale jak nikogo nie ma, to wołajcie brata albo sąsiada naprzeciwka, to może zagra, albo nie. No to zacznijmy opening. No zacznijmy sobie na spokojnie od skrzynki, które miałem już zebrać parę dni temu. Pierwsza skrzynka. Ładuje mi. No kiedy ta skrzynka będzie? No? Jest. Dobra. 3, 4, bam. Dobra. Pierwsza skrzynka za nami. Następna skrzynka. Dobra. Raz, dwa, bum. Punkt mocy. Barley. Punkty mocy Shelly. I nic więcej. Dobra. Kolejna skrzyneczka. Na raz, na dwa, ba. 50. Brock. Dobra. Nita. No nic więcej. No na razie żadnej postaci nie zbyliśmy. I raz, dwa. Aj. No to była taka słaba skrzynka, no. Dobra. Dobra. Dobra, teraz na raz, na dwa i trzy. Dobra. Colt. Rosa. No nic więcej, no. Żadnej postaci nie ma, tyle skrzynek, no. Okej, ładuję. I takie jest skrzynka. Odliczanie. I nowa postać. 3, 2, 1. Nowej, no. Normalnie za wybuchę tutaj żadnej nowej postaci nie ma, ale już tyle skrzynek otworzonych, no. Dobra. Na raz, na dwa. Poko. Barley. Teraz duża skrzynka.
Dobra. Teraz chwila, czy będziemy mieli nową postać, czy nie. Teraz zatrzymajcie. Znaczy, teraz macie pewnie tutaj to pytanie. Tam w okienku, w prawym górnym rogu. Czy będzie nowa postać, czy nie? Obstawiajcie, czy będzie, czy nie. Dobra. Na 3, na 2, 1. No, nowej postaci to ja nie zdobyłem. Nie no, to już było świństwo. Dobra. Wiecie co? Jeszcze tak na koniec odcinka wbijmy sobie... Wbijmy 15 rangę Barleyowi. Tak, na koniec odcinka. Dobra. Dobra. No to idziemy. Trochę już ten odcinek trwa, nie chciałem wam powiedzieć. Dobra. Czekajcie. Ja to się jakoś chronię. Ale nie wiem, czy to działa. O. No, mój typ niech ucieka, mój typ, mój kolega. Bo tutaj też się dzieją niefajne rzeczy. Dobra, jeszcze 5 drużyn pozostało, a taka afera się zaczęła. Tam na środku. A 5 drużyn, no. Szok. No po prostu szok. O. Czy będzie w końcu? Jest jedna drużyna wyeliminowana. Dobra, rzucimy tutaj parę tych butelek. Teraz się zaczęło się akcja. No nie, no nie. Tak teraz stracimy. Zaraz wracam.
Dobra. Chciałem wam powiedzieć, że dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie udało mi się za bardzo zrobić wina, ale mam nadzieję, że ciekawość z openinga był dla was ciekawy. Dziękuję za odcinek. Do zobaczenia i cześć. I serdecznie wbijcie na kanały chłopaków. Na moim kanale macie, jak oglądacie na telefonie, to wejdzie w kanały, najpierw na mój kanał, później w kanały i tam ich znajdziecie. A jak oglądacie mnie na komputerze, to po prostu wejdźcie na mój kanał i na prawej stronie są chłopaki. Wbijcie do nich, dajcie im suba, pod filmami łapkę. No a jak już musicie, to i też komentarz. Dziękuję za oglądanie. Z tej strony był Creepin.